Wpadł mi do głowy taki temat i chcę dzisiaj go trochę rozwinąć i się nim podzielić, bo oglądałem wczoraj pewien film na YouTubie pewnego ewangelisty, w zasadzie człowieka pochodzącego z Ameryki Południowej, o tytule, który brzmiał Nie pozwól się rozpraszać. I dlatego chciałbym się do tego trochę odnieść. Nie będę go tłumaczył, bo on jest nagrany w języku hiszpańskim i mógłbym go przetłumaczyć tak jak leci, ale ja znam ten temat całkiem nieźle, dlatego chciałbym go rozwinąć, znając go po samym tytule. Przecież wszyscy wiedzą, że diabeł jest mistrzem zwodzenia. Jest takim mistrzem, że naprawdę bardzo ciężko jest zrozumieć, wręcz wyczaić, w którym momencie on się życie człowieka tak doskonale podszywa pod dobro, a w tym samym czasie zwodzi i ściąga ludzi, dokładnie ciągnie ich za sobą. On idzie w otchłań i chce, żeby jak najwięcej ludzi poszło za nim. I naprawdę jest ciężko zrozumieć, ciężko jest wychwycić to, w którym momencie normalnego życia ludzkiego gdzieś przychodzi diabeł i zaczyna siać swoje ziarna konkolu, zwodzić ludzi, oddalać ich od Boga, ażeby stracili z nim połączenie i żeby droga ludzka nie była drogą, po której nakazał ludziom chodzić Bóg, po której on sam kroczy. Takie wydarzenie po raz pierwszy miało miejsce w ogrodzie Eden, gdzie Bóg postawił ludzi, postawił mężczyznę i kobietę, ażeby strzegli tego ogrodu, uprawiali, po prostu o niego dbali. Oczywiście otrzymali od niego zakaz spożywania z jednego tylko drzewa, drzewa poznania dobra i zła. Bóg po prostu nie chciał, ażeby ludzie poznali zarówno dobro, jak i zło, bo wiedział, jakie tego będą konsekwencje. Teraz już wiemy doskonale, jakie są te konsekwencje, bo od kilku tysięcy lat ludzkość jest właśnie w tym kotle, że tak powiem. Diabeł ludzi zwiódł, obiecując im, że jeżeli zjedzą z tego drzewa, poznają dobro, zło, będą jak Bóg. No ale wiadomo, człowiek jak Bóg nie był nigdy, a konsekwencje są naprawdę fatalne w skutkach. Nie każdy wie, że to drzewo, które było zakazane do jedzenia przez Boga, to nie było jakieś drzewo zatrute, dające trujące owoce, bo przecież Bóg powiedział, że jeżeli człowiek zje z tego drzewa, to na pewno umrze. To drzewo nie było jakieś trujące, bo to drzewo było stworzone przez Boga, było doskonałe, było bardzo dobre.
Ale chodziło o posłuszeństwo. Nie chodziło o, o to, że owoc jest trujący, tylko chodziło o posłuszeństwo. Człowiek niestety okazał się nieposłuszny. Najpierw Ewa, a później jej mąż. Okazali się nieposłuszni i dlatego stało się to, co powiedział Bóg. To, że człowiek w ciele żył prawie tysiąc lat, to nie ma żadnego znaczenia. Faktycznie tak było. Ziemia była idealna, ziemia nie była skażona tak jak teraz, bo dzisiaj ciężko jest dożyć człowiekowi stu lat. A tam w Edenie Adam żył po wypędzeniu z ogrodu dziewięćset trzydzieści lat, jego żona można powiedzieć, że gdzieś około tyle samo, nie wiadomo dokładnie, ale oboje żyli poniżej tysiąca lat. I trzeba wiedzieć, że dla Boga jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Także oni umarli, nie przeżywając nawet jednego dnia według rachuby boskiej. Ale muszę cofnąć się troszkę, bo Bóg powiedział, że na pewno umrą. No dobrze, żyli prawie tysiąc lat, ale to nie o to chodzi, bo oni umarli już w momencie, kiedy zjedli ten owoc. Umarli duchowo, bo stracili połączenie z Bogiem. Przecież Bóg, kiedy przechadzał się w powiewie dziennym przez ogród Eden, szukał Adama i spytał się: Adamie, gdzie jesteś? Także to pytanie warto sobie je bardziej przybliżyć i zrozumieć, że chodziło Bogu o to, w jakim miejscu Adam się znalazł, bo Bóg dobrze wiedział, że on ten owoc jednak zjadł. I konsekwencje tego były bardzo nieprzyjemne i bardzo szybko się pojawiły. Adam, Ewa stracili łączność z Bogiem, zostali wypędzeni z ogrodu i później musieli radzić sobie sami. I przez to właśnie, przez ich nieposłuszeństwo, ziemia została przeklęta i już nie dawała owocu tak po prostu. Adam z Ewą musieli uprawiać ziemię, ona dawała ciernie, osty i tak dalej, i tak dalej. I przez całą Biblię możemy doczytać się tego, że ludzie mieli naprawdę bardzo pod górkę i tak jest do dzisiaj. No ale wracając do tematu. Człowiek nie powinien naprawdę pozwalać diabłu się rozpraszać i oddalać od Boga. W ogrodzie Eden w czasie Starego Testamentu nie było aż tylu zwiedzeń, nie było tyle zwiedzenia, nie było tak wielu rozproszeń, tak wielu rzeczy, które mogą człowieka naprawdę oddalać od Bożej ścieżki, ściągać z nią całkowicie. Po niektórych ludziach naprawdę możemy to zobaczyć na własne oczy, jak to działa w praktyce, że diabeł potrafi człowiekowi życie zrujnować, a nawet zabić. Gdyby diabeł miał takie pozwolenie od Boga, żeby całkowicie zawładnąć ludzkością, to by zabijał ludzi już dawno temu. Na szczęście diabeł ma dosyć ograniczoną moc i jeżeli człowiek sam z siebie nie pcha mu się w łapy, to można powiedzieć, że z pewnej perspektywy ma spokój, przynajmniej na jakiś czas. Chociaż wcale nie może być pewien tego, że kroczy dobrą ścieżką, bo diabeł nie będzie się zajmował nikim, kto już do niego należy, czyli już podąża jego ścieżkami. Wystarczy, że człowiek Bogu się sprzeciwia w najmniejszych jakichś rzeczach, a już jest na drodze tej samej, którą kroczy diabeł. I diabeł takiego kogoś wcale nie musi gnębić dodatkowo. Po co? Przecież i tak ten człowiek do niego należy i wcześniej czy później skończą w tym samym miejscu. Ale tak jak mówię, w czasach Starego Testamentu nie było tylu rozproszeń, tylu rzeczy, które mogą naprawdę postawić taką wyraźną barierę między człowiekiem a Bogiem. A dzisiaj? Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Może nie zupełnie inaczej, ale jest naprawdę wszystko tak ubogacone przez diabła. Mamy tutaj dosłownie diabeł. On ma dosłownie tutaj całe wesołe miasteczko pełne kolorowych światełek, pełne muzyki, która wydaje się, bo tak jest, że ona wydaje się być muzyką, nie jest żadnym grzechem, Bóg może nawet nic do niej nie ma, ale tak prawdę mówiąc, to wszystko jest w stanie i to właśnie robi. Oddziela od Boga, oddala i naprawdę ludzkie życie, które człowiek prawdopodobnie, bo o takich przykładach słyszałem, zdaje sobie sprawę dopiero wtedy, kiedy śmierć już patrzy mu w oczy, kiedy śmierć zagląda mu głęboko w oczy i kiedy życie właśnie zbliża się do końca, bardzo szybko się do końca zbliża, wtedy człowiek zobaczy, jak daleko jest od Boga, co stracił, dlaczego tej relacji z Bogiem nie pielęgnował, albo Bóg daje mu to poczuć, zobaczyć, zauważyć, albo może nawet diabeł pokazuje mu, temu człowiekowi, w jaki sposób go zwiódł, jak to wszystko trwało. Dokładnie tego nie wiadomo. I cały sukces polega na tym, aby nie dać się diabłu rozproszyć, bo on jest inteligentny i nawet człowiek, choćby nie wiem kim był, nie będzie tak inteligentny jak on. Tym bardziej, że diabeł ma do swojej pomocy całą swoją watachę, jak ja to mówię, potępieńców. Przecież zwiódł jedną trzecią nieba. Nie wiem, ile tych aniołów jest, może miliardy, ale naprawdę ci wszyscy zostali zrzuceni na ziemię i dlatego, mimo że ich nie widać, oni cały czas działają, wszyscy grają grę do tej samej bramki i wszyscy właśnie pracują dla szatana i zwodzą ludzi. A jak to im się udaje, to widać i to praktycznie na każdym kroku. A jeżeli ktoś się diabłu specjalnie pcha na talerz, to wtedy diabeł go może opętać. Bo w innym przypadku, kiedy człowiek może zbliża się do Boga, może już do niego należy, to z takim człowiekiem diabeł ma problem, bo zawsze musi się Boga pytać o pozwolenie. Przecież Pan Jezus o tym mówił.
I tak jak powiedziałem, cały sukces polega na tym, aby nie dawać diabłu żadnego powodu, ażeby człowieka zaczął gnębić i oddalać od Boga. Dosłownie przed chwilką wpadły mi do głowy takie bardzo znane słowa apostoła Pawła. Są one zapisane w liście do Efezjan w czwartym rozdziale, w wersetach od dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego. Brzmią one tak. Przeczytam to z Biblii Gdańskiej. Gniewajcie się, a nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi na rozgniewanie wasze. Nie dawajcie miejsca diabłu. I o to tutaj chodzi, ażeby nawet we własnym gniewie nie starać się przesadzić, ażeby nie wpaść w jakiś grzech. Bo wtedy jeden grzech za chwilę rodzi drugi, później trzeci, czwarty, a jeżeli nie będzie sobie człowiek z nim mógł poradzić, jeżeli się nie nawróci, to naprawdę dalej będzie na ścieżce diabła i prawdopodobnie, nie chcę tu wyrokować, ale jest duże prawdopodobieństwo, że właśnie skończy tak samo jak diabeł. I trzeba naprawdę na to bardzo uważać. Lekarstwem, remedium na to, ażeby nie pozwalać się diabłu rozpraszać, nie pozwalać się diabłu oddalać z Bożej ścieżki, jeśli ktoś na niej się znajduje, albo jeżeli ktoś na nią dopiero wchodzi, rodzi się na nowo, dopiero się rozwija jako najpierw niemowlę boskie, a później coraz starsze, coraz starsze. Należy po prostu utrzymywać więź, relację z Jezusem Chrystusem na bieżąco, non-stop. Nie pozwalać się rozpraszać. Co może być tymi rozproszeniami? Wszystko, tak jak powiedziałem, diabeł ma tutaj naprawdę wesołe miasteczko. Wszystko człowieka jest w stanie przyciągnąć do, do tego, co ładne, fajne, kolorowe, ładnie dźwięczy, śpiewa i tak dalej, i tak dalej. Bo w tym samym czasie mógłby utrzymywać z Bogiem relacje, a tego nie robi. I to też nie jest tak, że chwilowe jakieś, chwilowe upadki, czy chwilowe jakieś zajęcie się czymś innym, bo przecież człowiek nie może dwadzieścia cztery godziny na dobę myśleć tylko o Bogu, bo to jest wręcz niemożliwe. Człowiek też musi pracować, musi naprawdę dbać o wiele rzeczy naraz i człowiek niestety najczęściej jest tak, że może się zajmować jedną rzeczą naraz. No taka jest właśnie nasza ludzka natura, ludzka psychologia. Ale Bóg powinien być w umyśle człowieka bez przerwy. Wszystko powinno być jemu podporządkowane, a wtedy taki człowiek, nawet kiedy diabeł będzie starał się go odwieść, przybliżyć do samego siebie, tak na przykład robi to Maryja, bo przecież wiadomo wszystkim, że wszystkim, wszystkim chrześcijanom, bo ludziom jako takim to wszystkim to nie. Ale wiadomo, że Maryja to jest zamaskowany diabeł podszywający się pod matkę Pana Jezusa i to, co on robi, to doskonale widać. Oddala ludzi od Boga, przyciąga do siebie, pokazuje jakąś własną drogę zbawienia, bo ma właśnie taki plan na zbawienie. To jest plan fałszywy, bo Maryja nikogo nie zbawi i jedyne, co jej się udaje, bo jej się po części to udaje, to ściągać ludzi właśnie z tej Bożej ścieżki, ciągnąć za diabłem.
Ale to długo nie będzie trwać, bo w ostatecznym rozrachunku, kiedy przyjdzie czas sądu, ona upadnie i ona zostanie utopiona w jeziorze ognia. No ale cały sęk w tym tkwi, że my jako ludzie nie możemy schodzić z Bożej ścieżki. Ludzie, którzy nie są ugruntowani w Bogu, są naprawdę o wiele łatwiejszym kąskiem dla diabła, aniżeli już ludzie tacy, którzy są dorośli w wierze. Ale nawet tacy mogą zostać zwiedzeni, bo nawet takimi ludźmi diabeł będzie się też interesował razem ze swoją watachą, bo ludzie już ugruntowani w Bogu naprawdę znają diabła podszepty, wiedzą, jak on działa i oni sami opierają mu się, ale też prowadzą innych ludzi za sobą, prowadzą ludzi w kierunku Jezusa i oni też nabywają tej właśnie tych umiejętności, aby się diabłu sprzeciwiać, a oni uczą następnych, następni jeszcze następnych i grono ludzi wierzących się naprawdę rozwija. Ale wiadomo, należy czytać Biblię, należy czytać Biblię i tam znajdować dla siebie inspiracje, cele, plany Boga dla życia ludzkiego. Ja wiem, bo ja przechodziłem przez to samo. Szczególnie na początku, bo diabeł wtedy działa bardzo intensywnie, bo kiedy człowiek jeszcze nie jest ugruntowany w Bogu, diabeł będzie starał się każdym możliwym sposobem człowieka pomylić jego drogi, zmylić go i naprawdę ściągnąć go na manowce, ażeby uderzył jak kulą w płot, czy po prostu, jak mówi przysłowie, wpadł jak w maliny. Bo na początku diabeł będzie tłumaczył, że Biblia jest dla wybranych ludzi, dla Żydów albo dla jeszcze kogoś innego, dla wszystkich, tylko nie dla ciebie. Mówiąc tak dla przykładu. Ale to nieprawda, bo Biblia jest dla każdego człowieka, który chce należeć do ludu Bożego. Dawniej Żydzi stawali się ludem Bożym poprzez obrzezanie na ciele. Ale to były czasy Starego Testamentu, kiedy ludzie nie byli odrodzeni z Ducha Świętego. Dzisiaj każdy człowiek może być odrodzony z Ducha, każdy człowiek może należeć do ludu Bożego. To już jest jego własna decyzja. Jeżeli ktoś chce do niego należeć, jeżeli przyjmie Jezusa za swojego Pana i Zbawiciela, jeżeli zechce się z Nim pojednać, chce do Niego należeć, Pan Jezus mu to umożliwi. Dlatego dzisiaj każdy człowiek, który chce, może do ludu Bożego należeć. Może się narodzić na nowo, to już zależy od Pana Jezusa. Ale kiedy ktoś będzie szczerze chciał do Niego należeć, Pan Jezus się tym zajmie błyskawicznie i wdroży go do swojego narodu wybranego. Przyłączy go do swojego ludu. Także nikt nie powinien zważać na podszepty diabelskie, bo te podszepty są. Diabeł nie będzie stawał przed człowiekiem i mu mówił, straszył go. Nie. On będzie delikatnie mu szeptał do ucha poddawał jakieś materiały naukowe rzekomo, jakieś filmy, jakąś muzykę, jakiekolwiek treści, czy ktoś gdzieś tam powie coś negatywnego, a człowiek może w to zacząć właśnie wierzyć. Dlatego należy wierzyć Jezusowi Chrystusowi, a nie diabłu. Bo dzisiaj jest tak, że ludzie częściej wierzą diabłu, jak wierzą Bogu. To jest właśnie smutna prawda, bo ludzie się za bardzo zajmują diabłem, aniżeli Bogiem. Z diabłem trzeba wiedzieć, jak walczyć, ale zajmować się nim po prostu nie należy. Można znać jego taktyki, jak on działa, ale za bardzo się do niego przyklejać nie ma czasu. Strata czasu to jest. W dzisiejszym kościele katolickim są przecież ludzie egzorcyści, naprawdę wielcy egzorcyści, ale oni też pokazują, że bardziej wierzą diabłu, aniżeli Bogu. Bardziej wierzą w to, co mówi diabeł, aniżeli w to, co mówi Bóg. I też nie zauważają, a takich jest naprawdę bardzo wielu, nie zauważają, że ukazująca się Maryja to nie tylko, że to nie jest matka Pana Jezusa, bo nie jest, ale to jest po prostu diabeł, ktoś z zupełnie innej strony. To jest zwodziciel numer jeden, wróg publiczny numer jeden dla chrześcijanina. Bo dla katolików, jak widać, to, co mówi Maryja, jest więcej warte niż to, co mówi Bóg w swoim słowie. Biblia nie ma takiej wartości dla katolików, jak właśnie to, co mówi Maryja, to, co mówią jacyś rzekomo zmarli święci. To ma właśnie dla katolików wyższy priorytet aniżeli Biblia. Tylko że w bardzo wielu przypadkach, w bardzo wielu, jest tak, że to, co mówi Maryja, nie zgadza się z tym, co mówi Bóg w Biblii. Nie tylko, że się nie zgadza, ale też jest w Biblii, jest słowem Boga zupełnie przeciwne. I tak jest z różnymi innymi wynurzeniami jakichś rzekomych świętych, pod których też się podszywają demony i to widać w relacjach właśnie ludzi, którzy mieli rzekomo takie jakieś objawienia w cudzysłowie, bo to nie było objawienie boskie, to nie było objawienie z nieba, tylko to było objawienie z czeluści piekieł. I to jest właśnie bardzo smutne, że ludzie bardziej wierzą w to niż Bogu. A Bóg nie musi wcale się objawiać tak jak Maryja, czy jacyś zmarli święci, czy nie wiadomo kto, tylko Bóg już raz powiedział, jaka jest Jego wola i to się nie zmienia, bo Bóg się nie zmienia. Dlatego tutaj nie ma co dokładać. Duch Święty raz coś pokazał, raz coś powiedział, jest to zapisane w Biblii. A teraz nie będzie dokładał czegoś więcej, bo Biblia ma początek i koniec, także nic nowego Duch Święty już nie dopowie. Pewne rzeczy może wyjaśnić. Oczywiście tak się dzieje, ale to nie jest tak, że nagle się objawi Duch Święty, przyjdzie, coś spadnie z nieba i nagle On opowie coś, coś powie nowego, coś, czego nie ma w Biblii. A tak właśnie teraz się dzieje, bo jakiś duch przychodzi, podszywa się nawet pod Ducha Świętego i nie tylko, że głosi coś nowego, ale głosi coś przeciwnego do tego, co zostało raz objawione w Biblii od tysięcy lat. I chrześcijanie wiedzą, z kim mamy do czynienia, bo naprawdę podszeptów diabelskich jest ogromna ilość, objawień diabelskich, demonicznych jest bardzo dużo, tylko że smutne jest to, i ciągle to powtarzam, że ludzie zamiast wierzyć Bogu, Jezusowi, przecież Jezus dokładnie powiedział, jak należy się odnosić do tego typu objawień. Apostołowie mówili, jak się należy do nich odnosić, szczególnie apostoł Piotr, którego rzekomo papież jest zastępcą, ale no nie jest zastępcą, bo ani nie robi tego, co robił Piotr, a sprzeciwia się po prostu Bogu. I dlatego właśnie jest tak wiele rozproszeń, nie tylko w naszym kraju, ale na świecie. Bo diabeł nie śpi, diabeł wie, jak skończy i chce, żeby ludzie też tak skończyli, bo od samego początku jemu nie spodobało się doskonałe Boże stworzenie i jakim jest człowiek. I dlatego on chce pokazać Bogu, że człowiek jest nic nie warty, raz zboczył z Bożej ścieżki i będzie to dalej robił. I ludzie właśnie teraz tak to pokazują. Nie wszyscy, bo są jednostki, jest ich dużo, jest ich wiele naprawdę, którzy dalej podążają za Bogiem. Ale naprawdę większość podąża w całkowicie inną stronę. I tutaj można, takie grafiki widziałem w internecie, że Bóg walczy razem z diabłem o człowieka, ale to nie jest do końca prawda, bo dla Boga diabeł nie jest żadnym przeciwnikiem, ale na razie diabeł może robić to, co robi, bo jest to czas po prostu przesiewu. Tak jak było za czasów biblijnych, Pan Jezus o tym mówił, tak teraz też. Ludzie muszą się opowiedzieć, po której są stronie, czy po stronie Jezusa, czy po stronie czegoś innego. Ludzie są dzisiaj zwodzeni tym, że pod pozorem własnej pobożności, własnej pobożności, własnej pobożności, nie takiej, jaką ceni Bóg, tylko własnej pobożności, spędzają dużo czasu w kościele z rączkami złożonymi, modlą się do różnych tam osób i że to jest właściwa pobożność. Ale to nie jest właściwa pobożność, bo Pan Jezus o tym dokładnie mówił. Pan Jezus powiedział w czwartym rozdziale Ewangelii według Mateusza, że Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu będziesz służył. I to jest właściwa pobożność, a nie pobożność maryjna, nie pobożność taka, która skłania do modlitwy do aniołów, do modlitwy do jakichś zmarłych ludzi. Nie, to nie jest pobożność, to jest po prostu bałwochwalstwo i grzech. I tu widać jeszcze głębiej, jeszcze dokładniej, jak naprawdę diabeł pracuje, jak działa i jak zwodzi ludzi. I naprawdę Jest bardzo wielu ludzi i to grono się wciąż powiększa, ludzi, którzy są zwiedzeni, którzy idą w całkiem złą stronę. Cała moja rodzina idzie w złą stronę. Ja jestem sam wśród nich chrześcijaninem, a wszystkie tłumaczenia niestety spełzają na niczym. Staram się, ale niestety to nie przynosi rezultatów, więc widać, jak diabeł działa. On się produkuje, jak tylko może. I ile zwiedzie, to jego. Przynajmniej przez pewien czas, bo w końcu wszyscy skończą tak samo. Powtarzam po raz kolejny, no jest to smutne, ale nic nie można z tym poradzić tak na dłuższą metę, bo nie można nikogo zmusić, ażeby wierzył Bogu, ażeby wierzył w Biblię, ażeby robił tylko to, co tam jest napisane, przecież jest napisane, że to wystarczy w zupełności. No nie, ludzie niestety są skłaniani, szczególnie przez kler katolicki, do tego, ażeby wierzyli tak, jak wierzy kler katolicki. A jest to po prostu pogaństwo. Powtarzam to już kolejny raz, w wielu nagraniach to powtarzałem i dopóki jeszcze jest szansa dla ludzi, to będę dalej to powtarzał. Ażeby jak najwięcej ludzi było uratowanych. Chociażby jedna rodzina z domu. A jeszcze smutniejsze jest to, że ludzie, którzy nie wiedzą, że są zwodzeni, a są zwodzeni, ciągną za sobą innych, bo im się wydaje, że nauczają właściwej drogi, że Bóg się nagle im objawił i ukazał im naprawdę właściwą drogę i takiej drogi nauczają swoją rodzinę, swoich rodziców, swoich braci, ale nie widzą, bo nie czytają Biblii, bo katolicy nie mają tego w zwyczaju, szczególnie Polacy, nie mają zwyczaju czytania Biblii, tylko opierania swojej wiary na objawieniach różnego rodzaju różnych istot, chociaż to są istoty diabelskie, demoniczne. Im się wydaje, że nauczają dobrej drogi, chcą komuś pomóc, a nie wiedzą sami, że są ślepcami, którzy no niestety ciągną innych ludzi za sobą. Księża są ślepcami, którzy ciągną innych ślepców za sobą na potępienie i tacy ludzie, którym się wydaje, że poznali Boga w inny sposób niż mówi Biblia i nawet w inny sposób niż Biblia go ukazuje, to im się wydaje, że oni pokazują osobę tego samego Boga, tego właściwego Boga. Ale niestety nie. I tutaj jest właśnie kolejna sztuczka diabelska, kolejne zwiedzenie diabelskie. Dlatego należy być na tyle blisko z Bogiem przez Jego Słowo, przez rozmowę z Nim, przez utrzymywanie relacji, aby nie pozwalać na to, ażeby diabeł dostał się do ludzkiego życia tak jak on się chce dostawać, bardzo spokojnie, bardzo dyskretnie i po prostu robić swoją robotę, czyli zwodzić człowieka. I dlatego nie można pozwalać na rozproszenie. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.